Od autora. Witajcie w fascynującym świecie motocykli custom, gdzie styl i pasja łączą się w niepowtarzalny sposób. Zapraszam Was do zanurzenia się w mojej najnowszej książce zatytułowanej Chopper Olkusz. Wprowadzenie, która przeniesie Was w świat mojej mentalnej mapy, gdzie odnalezienie wymarzonego stylu motocykla Choppera stało się rzeczywistością. W tej książce dowiecie się nie tylko o konkretnym modelu i latach produkcji, ale także o całym procesie poszukiwań i fascynującej podróży, którą odbyłem. Połączyłem swoje zainteresowania motocyklami z badaniami internetowymi trwającymi ponad 2 lata. Wynikiem tego researchu jest nie tylko zgłębienie tajników światowej sceny motocyklowej, ale także odkrycie najlepszych specjalistów branży custom, najciekawszych inspiracji oraz niezbędnej wiedzy dla każdego początkującego motocyklisty, dla którego styl jest równie ważny, co bezpieczeństwo. Dlaczego chopper? To pytanie zadaje sobie wielu, a odpowiedź tkwi w niepowtarzalności, charakterze i wizji, które towarzyszą tej klasycznej odmianie motocykla. Dla mnie, Jacka Pełki, chopper to nie tylko pojazd, to manifestacja osobowości i wyraz indywidualizmu. Srebrny Olkusz, malowniczo położone miasto na południu Polski, w mojej książce Chopper Olkusz. Wprowadzenie staje się miejscem magicznym. W jednym z jego zakątków powstają złote customy, które już teraz zyskały uznanie w kraju, a wkrótce mogą zrobić furorę na całym świecie. Motto nabiera tu szczególnego znaczenia. Nieważne, za ile kupisz, ważne, co z tego zbudujesz. Przygotujcie się na podróż przez świat motoryzacyjnych marzeń, stylowych kreacji i niepowtarzalnych doświadczeń. Wprowadzenie to nie tylko książka o motocyklach. To manifestacja pasji, indywidualizmu i nieustępliwej determinacji w realizacji marzeń.